Na ramię! Ten! Prezentuj! Ten! Na lewo! Chodź!
Kompania, chodź! Na ramię! Chodź! Do nogi! Chodź! Kompania, chodź!
Kompania, chodź! Na ramię, chodź! Prezentuj, chodź! Na prawo, chodź! Kompania, chodź! Na ramię, chodź! Do nogi, chodź! Kompania, chodź!
Dziękuję. O zabranie głosu proszę teraz burmistrza dzielnicy Wola, pana Marka Andruka.
Pani prezydent, wszyscy dostojni goście, kombatanci i mieszkańcy Woli. Przed tym pomnikiem spotykamy się już po raz kolejny. Nie chcę wspominać tamtych czasów, mówić o trudach. Nie chcę także opowiadać za tych, którzy mają do tego większe prawo. Chcę tylko powiedzieć w swoim imieniu, w imieniu mieszkańców Woli. Pamiętamy i pamiętać będziemy. Dziękuję.
Dziękujemy. Teraz o zabranie głosu proszę pana Edmunda Baranowskiego, wiceprezesa Związku Powstańców Warszawskich. Jeżeli pan prezes jeszcze nie dotarł do nas z poprzedniej uroczystości, to proszę mu wybaczyć w tej sytuacji. Może dotrze wkrótce. W związku z tym proszę teraz panią Hannę Gronkiewicz-Waltz, prezydenta miasta stołecznego Warszawy, o kilka słów.
Szanowni Państwo, po raz kolejny w kolejnym roku spotykamy się na Woli, na największym cmentarzu Powstania Warszawskiego. Pod bardzo przejmującym pomnikiem w swej wymowie polegli niepokonani. Właśnie na Woli w czasie powstania barbarzyństwo wroga osiągnęło apogeum i mordowano i palono żywcem dziesiątki tysięcy ludzi, bezbronne kobiety i dzieci. Spoczywają tutaj w bratnich mogiłach nieznani mieszkańcy Warszawy, ale także i powstańcy. Nie wiemy, kim byli, ale wiemy jedno. Wszyscy oddali życie za wolność swego miasta. Pamięć o ich cierpieniu i śmierci jest naszą ludzką powinnością. Wieloletnią tradycją rocznicowych uroczystości jest w tym miejscu modlitwa ekumeniczna. Proszę o nią przybyłych tutaj duchownych różnych wyznań.
Odmówmy teraz modlitwę za tych, których prochy spoczywają w kurhanie, na którym ustawiony jest pomnik polegli niepokonani. Za pomordowanych i za tych, którzy walczyli w słusznej sprawie i polegli. W tym miejscu tradycyjnie jest to modlitwa ekumeniczna, do której pozwolę sobie poprosić komandora Leona Szota, kanclerza Kurii Polowej Wojska Polskiego, Jego Ekscelencję księdza biskupa generała brygady Ryszarda Borskiego, naczelnego kapelana wojskowego Ewangelickiego Duszpasterstwa Wojskowego, księdza pułkownika Piotra Lenczewskiego, przedstawiciela Prawosławnego Ordynariatu Wojska Polskiego, a także księdza Michała Jabłońskiego z Kościoła Ewangelickiego Reformowanego. Zwykle do modlitwy ekumenicznej dołączał również pan rabin Michael Schudrich. Niestety ze względu na przypadający dziś szabat nie może być z nami obecny. Wystosował list, który wraz z psalmem dwudziestym trzecim zostanie odczytany na zakończenie modlitwy.
Stajemy dziś na miejscu świętym. Na wielu mogiłach widnieje napis nieznany. Pamiętajmy jednak, że Bóg zna ich imiona. Wspomożenie nasze w imieniu Pana, który stworzył niebo i ziemię. Módlmy się.
Wszechmogący wieczny Boże, święty i nieśmiertelny dawco przebaczenia i miłośniku zbawienia ludzkiego, stajemy dziś na cmentarzu powstańców Warszawy, by w pokorze ducha polecić miłosierdziu Twemu dusze naszych sióstr i braci, mieszkańców Warszawy i bohaterów Powstania Warszawskiego.